Mówiąc światem greckim, Biblia też to, też to przejmuje, jest coś takiego jak chronos, czas kołowy. Z tym jest związany też temat reinkarnacji. Trochę to bazuje na obserwacji przyrody i ten jakiś chronos można, można rozumieć tak, te ciągłe A, B, C, jeden, dwa. Znowu Adwent, znowu Wielki Post, znowu święta. Tylko to nie do końca jest w kluczu chronosu. Nasz czas wszystkich w ogóle religii monotaj-, monoteistycznych jest czasem ciągłym.
Mhm.
To jest y, wektor skierowany w jednym kierunku. Że to nie jest powracanie do jakiejś szczęśliwej ziemi, która była za nami, jakiś utracony raj, tylko mm, my cały czas idziemy ku lepszemu. Cały czas, dlatego dobrze jest mówić o łasce jako o rozwoju. Że ciągle mamy, Paweł używa takiego sformułowania, no, że ten nasz człowiek ziemski jest coraz bardziej stary, czujemy to na sobie, ale ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na, na dzień. I to jest też <laughs> ciekawe, że to weszło do naszej kultury europejskiej przed Chrystusem, po Chrystusie, przed naszą erą, po naszej erze. Że dzięki Jezusowi się zaczyna jakby nowe rozumienie czasu w takim sensie, że, że już w Jezusie możemy odkrywać jakieś zaproszenie do, do pełni, że, że będzie taki czas, że, że te nasza, ta nasza ciele, cielesność, nasza postać ludzka będzie totalnie zintegrowana, nie? No i tak też trzeba myśleć o, o końcu, czy o początku.